Oho, co to jest? Ty, ja to bierę. 4 dyszki na pierwsze zamówienie. W ogóle witam was w kolejnym odcinku. Łohoho! Nie wiedziałem, że się aż stąd trafia, ale dobra, no za 4 dychy możemy pojechać. I to chyba nie jest jakieś długie zamówienie. Jedziemy na Piłsudskiego, czyli do galerii po prostu, no okej. Także witam was po przerwie, jak widzicie humor dosyć dobry, teraz sobie bardziej jeżdżę faktycznie tak, żeby zarabiać. Dzisiaj dosyć krótszy film, ogólnie w tym odcinku też wam wyjaśnię, dlaczego była przerwa. Ale tak ogólnie w skrócie mówiąc, to lekkie wypalenie mnie wzięło, no ale tak co chwila w sumie jest, więc po prostu potrzebowałem troszkę przerwy i materiały będą krótsze, w sensie krótsze z mojej perspektywy, bo poprzednie odcinki nagrywałem tak 5, 6, 7 godzin czasem. No teraz one będą nagrywane tak 3 godziny myślę i myślę, że to będzie dosyć, no myślę, że i tak fajny format, a wiecie, też mi to będzie krócej schodzić i nie będę musiał na przykład całego dnia poświęcać na montowanie. Ale mam nadzieję, że filmy wam się dalej będą podobać. Oczywiście zostawcie subskrypcję, łapkę i mam nadzieję, że teraz jeszcze lepsze wyniki będą niż były. Po prostu przebijamy polskiego YouTube'a jak się tylko da. Na co wyjdzie, to zobaczymy. Ale generalnie też często jeżdżę na Glovo i możliwe, że dostanę Wolta. Jak dostanę Wolta, no to... No ja na filmach będę się też pewnie mniej denerwować, bo wiecie jak to na Glovo wygląda. Jeżeli oglądacie też innych twórców, to... No widać jak to na Glovo wygląda. Często to zamówienie to u mnie tak wygląda praktycznie dzień w dzień. No a wiecie, no Wolt, mamy większą już dobrowolność, tak samo z Uberem. No to Glovo bym raczej odpuszczał. Wiadomo, kiedyś też sobie bym pojeździł na tym, szczególnie, że na przykład, nie wiem, gotówkę można wcześniej sobie wypłacić, powiedzmy. I znowu ludzie będą na mnie dziwnie patrzeć, że z kamerą jeżdżę. Wcześniej na przykład miałem kamerę na bluzie, nie? I to się nie wybijało. Teraz mam na kurtce, więc no kurczę, troszkę gorzej, troszkę mniej komfortowo bym powiedział dla mnie. Ale spoko, też w ogóle wszystkie wstawki muszę na nowo robić w filmach, bo usunąłem przez ten czas również pulpit w komputerze, chcąc wyczyścić OneDrive'a. Także no dużo, dużo rzeczy się podziało, ale najważniejsze, że już wszystko jest ok. Dzisiaj w ogóle zastanawiałem się, czy wyjeżdżać, bo pogoda bardzo ładna jest. No i tak myślałem, że pewnie zamówienia będą dosyć słabo, ale jak już Uber wpada na sam początek i to za tyle, no to nie wiem, coś się musi nie tak chyba dziać. Okej. Zaktualizowano uwagę od klienta. Chyba pierwszy raz to, a mogę to w ogóle zobaczyć? Nie. To po co mi takie powiadomienie? Niestety będą napoje, o i widzę psa. Ciekawe, czy mnie zaatakuje. Ostatnio widziałem chyba na Twitterze albo gdzieś filmik, gdzie psy zaatakowały gościa. Przejechać chcę. Dobra. Chyba będę żył. Mam nawet mały plan, jak tam pojedziemy trochę szybciej. Może ja po godzinie skończę film i powiem, że mam 40 zł godzinówki? Nie, no tak nie zrobię.
Lwowski McDonald's tutaj zamknięty, jak widzicie, ale ludzie wyjeżdżają stąd, więc ciekawe. Też to kurczę nie za fajnie, bo tu akurat Mac jest dosyć fajny. No a tak to zamówień teraz nie będzie. O. I teraz po mojemu. Nie wiem, czy to, co mam w głowie, jest dobre, ale zobaczymy.
Numerek?
3C to chyba jest tutaj.
3C drugie.
Dziękuję bardzo. Kilometr tylko stąd. Jezu, jakim ja jestem dzbanem, nie? Mamy to zamówienie. Podłączam sobie do powerbanka, patrzę 0%. A w telefonie mam 22. Chciałem 3 godziny pojeździć. Pojeżdżę jedną. Kurde, byłem pewny, że tego powerbanka mam naładowanego i kurde, robię drugi raz ten sam błąd, co w jednym z filmów. Najlepsze, że zawsze tak to mam naładowane. No tylko nie dziś. Słucham? Yes. Okay. Have a nice day. Kurde, mamy kolejne. Dobra, wezmę. Ja jeszcze wezmę to. 6C będę mieć.
9C.
6, tam 6C.
Aha, faktycznie 6C, dobra, przeskoczyłam jedną Co?
No. Ludzik, ludzik. Super. Dziękuję bardzo.
Ej, dobra. Mimo że się władowuję, to zrobiłem z 3 zamówienia. Także, a chociaż godzinówka będzie fajna. <laughs> Się pochwalić będę mógł. Oj, najgorzej, że tam straż miejska jest. Totalnie nie mam pomysłu, gdzie to może być. Ale szczerze, tak mnie będzie wszystko boleć. Przez to, że taki dzień tak się rozpoczął i ja muszę wracać. Dzień dobry. D2 będę mieć na Uberze. Tak mniej więcej za ile? Okej. Dziękuję bardzo. W sumie zobaczymy, do której minuty to się właduje. Na razie jeszcze trzyma, chyba z 17% jest. Ale już chyba nie będę dostawać następnych zamówień. No nie podoba mi się ta ilość straży miejskiej dzisiaj. Faktycznie ładna pogoda, to wychodzą jak grzyby po deszczu. Ale jak już wczoraj jakiś wyćpany chłop po rynku chodził, to ani jednego nie dojrzałem, ani ze straży miejskiej, ani policjanta, nikogo, nie? No i zawsze nie w czas. <laughs> Może też tak jest, że jak jest zimno, to nikomu się tam stać nie chce. Chociaż oni większość czasu to i tak w autach siedzą i tyle robią. To jest dalej, to jest, o, to jest w ogóle na ten nowy budynek. Proszę zadzwonić, zajdę przed budynek. Kurde, to jeszcze nie wejdę tam do środka. Ale kiedyś może się uda. No dobra, to sobie zadzwonimy. Dobra. Gdzieś tu chyba. Dzień dobry. Tak się ustawiałem mniej więcej, żeby tu wszędzie było widać, bo tu kurczę widzę kilka takich.
Aha, jeszcze ma pan inne tutaj, tak?
O, tutaj będę mieć.
Dobra, zapłacone, tak?
Tak, wszystko jest. Do widzenia. Okej, druga dostarczona. Na baterii w telefonie jest 12%. No już chyba po tym nic nie dostanę. Ale kurczę, 3 dostawy zrobić. I to wszystko zrobimy w godzinę.
Taki jest wiatr, że aż mi taka łza poleciała, nie? Masakra. No, ale na razie bardzo mili, mili ludzie się trafiają, aż się tak w sumie chce pracować. Wydaje mi się, że teraz ta dostawa co z pizzą, to nie będzie zadowolony klient, no ale no, kurczę, no nie miałem za bardzo wyboru, no ewentualnie mogłem odrzucić, no ale jak z jednej aplikacji, no to nie no, jeszcze za 10 zł. Okej. Rozumiecie, jeszcze za dziesiątkę następne, to ja to i tak wezmę, bo może się nie wyładuje, oby. 10% mamy, ty, to będzie jednak chyba speedrun u tych makaroniarzy. Ale że mi dało zamówienie, jak ja mam 10%, to nie wiem, czy ja stówy nie zarobię prawie. W godzinie, no teraz będzie troszkę ponad godzina. No powiem wam, że tutaj jest taki pressing z czasem, żeby, no bo już jak wracam, to wywalone, czy się telefon wyładuje, czy nie. No ale szczerze zrobić na tam 25, chyba 7%, jak zaczynaliśmy 4 zamówienia, no to będzie coś, nie? I to w godzinę prawie, że. Okej. 700 metrów. Kurczę, jestem ostatnim, nie wiem, czy dobrze zebrałem, ale za 10 zł to jest po drodze mi do domu. To się do auta. Ej, ale mimo wszystko nigdy chyba jeszcze nie miałem aż takiego dnia z zamówieniami. Nigdy odkąd 2 lata chyba jeżdżę na tego typu aplikacjach. Na Glovo w życiu. No tu godzinówka wyjdzie jakaś chora, nie? Dokładnie sobie obliczę, od kiedy dostałem to pierwsze zamówienie, no bo to praktycznie przy wjeździe do Rzeszowa. Nie, nawet wcześniej dostałem. To dopiero jak za Wuhana wyjeżdżałem, to dostałem to zamówienie, także tym bardziej. A my do makaroniarzy teraz jedziemy. Ja nie wiem, co ten Uber robi, bo kurde, chciałem już dać to zamówienie. Co teraz będę mieć? Ale mi tutaj robi teraz jakiś popłoch. Jeszcze się jak okaże, że tam będę musiał czekać, no to w ogóle głupota. Dobra. Oj, chyba nic jeszcze nie mają gotowego. 20 numer, tak? Dziękuję bardzo. Spoko, spoko. Naprawdę spoko. Dostarczymy w końcu tą pizzę i makaroniarzy i jesteśmy w domu. Ej, dobra, ten film będzie epicki, nie? Najlepsze, że jeszcze cały dzień bez mapy jeżdżę. Bo resetowałem Ubera, bo miałem autoakceptację zamówień. Okej. A prościutko, ale ładnie tu jest, kurde. Fajna ta jesień. Nie jest jakaś tragiczna, nie jest jakaś bardzo zimna, jak sobie ubiorę kominiarkę na przykład.
Na piątce też szybko te zamówienia w miarę zrobię. Jeszcze dalej. Gdzieś tu. Ty, czemu tu mieszka, nie ma ani domofonu? Pewnie w środku, okej. To chyba z drugiej strony będzie. A, tu jest zamknięte. Kurde, czy od drugiej strony chyba. To by tłumaczyło, czemu tam numerów nie było. Tu też nie widzę. O, kotek. Dobra, sprawdzę to. Ty, ale gówniana numeracja, Boże. Dzień dobry, proszę bardzo.
A to ma pan adres.
Tak? Tu jest... A tu jest... Kurczę, to mam zabawy z tym zamówieniem trochę. Czyli tutaj obok pewnie ten blok. Ojej, to się nachodziłem jednak. To dziękuję bardzo i przepraszam. Do widzenia. Ej, myślicie, że klient mnie zabije? Co za debil ze mnie. <laughs> No widzicie, to nie jest takie łatwe wszystko. A to jest tu. Przepraszam trochę za spóźnienie, bo kurczę, jeszcze adresy pomyliłem i... Ale jest. Smacznego, do widzenia. O matko. Jest 18:04. Ja już nawet nie wiem ile czasu od tego wszystkiego minęło. Bo w takim pędzie jestem. Już teraz nawet wyłączyłem telefon, bo jeszcze tu musiałem latarką świecić, bo tu czujnika nie było. Mam nadzieję, że mi się nie wyładuje. A, fajny jesteś ty, ziomek. Kurwa, ja się śpieszę z tym makaroniarzem. Ale przynajmniej wiem, gdzie to jest mniej więcej. Odpalę sobie dopiero Ubera, jak tam będę w okolicy. Ale się jeszcze najbardziej, kurde, śpieszę, żeby właśnie... Bo później, jakby mi się wyładował, to co wtedy? Kurde, nie wiem. No ale raczej się nie powinien wyładować jeszcze. Bo wiecie, ja mam iPhone'a 11, który ma 76 kondycji. Więc to, że w ogóle tyle czasu ta bateria podziałała, to jest hit.
Dobra, fajny chociaż adres się trafił. Taki, co znam. Swoją drogą fajne krzywe światło mam, nie? <laughs> Może co ręką, czy nogą podeprę. O, no już lepiej. Ale jakby mieć faktycznie taką dobrą bardzo baterię w rowerze, że te 30 to można jechać sobie cały czas. Kurde. Kurde, nie wiem, jakie będzie piętro. Dzień dobry.
Dzień dobry, coś mam podawać? Jakiś kod?
PIN będzie trzeba. Super, dziękuję bardzo. Do widzenia. No. No szybko, błagam. Aha, jeszcze się wyładował. No, sprawdzić nie mogę, ile zarobiłem. I mnie wyloguje. Ale to dobrze, ale to dobrze. Ale wyobraźcie sobie, jak było blisko, nie? Jak tu jeszcze PIN trzeba było podać. A mi się rozładował dosłownie przy robieniu zdjęcia tego potwierdzającego, co chcieli. Przy 4% się w ogóle wyłączył, nie wiem czemu. No to <laughs> był ciekawy dzień, niewątpliwie. Ale bardzo fajnie, bardzo fajnie. Szkoda, że no muszę wracać, no ale bez telefonu nic nie zrobię. Możecie też napisać, jak się wam podobają nowe takie te wstawki, na przykład ile zarobiliśmy na jakiej dostawie, bo to na pewno będę się z tym bawić zaraz po przyjeździe. No bo jak mówiłem, poprzednie mi się usunęły, a mam pomysł na inne nowe. A jeżeli film wam się spodobał, no to możecie zostawić łapeczkę, subskrypcję, komentarz. Ten co robi? O, cholera. No i możecie podbić ten film, jeżeli jesteście na telefonie. Bardzo mi to pomoże w rozwoju, będę wdzięczny. No i dla już takich w ogóle chętnych, no to możecie zostawić swoje wsparcie. Tam macie wesprzyj jakąś tam kwotą możecie od 2 zł mnie wesprzeć. Ale wyczuł gość, że będę skręcać, to bardzo fajnie. Bo niektórzy są tacy, że wiecie, że od razu wjeżdżają. No a tak to bym nie przejechał. Bardzo miły gość.